Witam serdecznie na kanale kuchnia magdy kropka p l. Dzisiaj przygotujemy najlepsze ciasto truskawkowe na świecie. Zaczniemy od biszkoptu czekoladowego i żeby go upiec, potrzebujemy osiemdziesięciu gramów mąki pszennej tortowej, dwudziestu pięciu gramów mąki ziemniaczanej, czterech jajek, osiemdziesięciu gramów cukru, dwóch łyżek kakao i szczypty soli. Na początek weźmiemy sobie miseczkę, do której wsypiemy osiemdziesiąt gramów mąki pszennej tortowej, dwadzieścia pięć gramów mąki ziemniaczanej i dwie łyżki kakao i wszystko ze sobą wymieszamy. Produkty sypkie będziemy dodawać później do masy biszkoptowej, przesiewając przez sitko, więc na razie odkładamy je na bok. A teraz duża miska, do której dajemy cztery białka jaj, żółtka czekają na później. Dajemy szczyptę soli, włączamy mikser i ubijamy białka na sztywno. Nie bójmy się ubijania, ta piana musi być naprawdę dobrze ubita. A kiedy to już się stanie, będziemy dosypywać osiemdziesiąt gramów cukru. Tylko nie wszystko naraz, tak partiami. Trochę dodajemy, trochę ubijamy. A po dodaniu całego cukru ubijamy tyle, aż przestaniemy słyszeć chrzęst tego cukru w pianie. Wtedy możemy dodać cztery żółtka jaj. Najlepiej zrobić to pojedynczo, żeby nie pozbyć się tego powietrza nabitego w tą pianę. Po dodaniu ostatniego żółtka wszystko dobrze mieszamy, ale już nie za długo i odkładamy mikser.
W tym momencie zaczniemy przesiewać produkty sypkie przez sitko, tak jak mówiłam, i również robimy to partiami. Trochę przesiewamy, trochę mieszamy, mieszamy już ręcznie, łyżką albo jakąś łopatką i tak do wykończenia produktu. Teraz szykujemy sobie foremkę prostokątną o wymiarach dwadzieścia cztery na trzydzieści sześć centymetrów. Na dół sam, e, położyliśmy papier do pieczenia, a my wylewamy masę na biszkopt do środka, rozkładamy równomiernie i wyrównujemy. I foremkę wstawiamy do piekarnika nagrzanego już do stu sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Używając grzałek góra i dół pieczemy około dwudziestu minut. Pod koniec pieczenia warto wbić patyczek i sprawdzić, czy ciasto się upiekło. Po upieczeniu wyjmujemy biszkopt z piekarnika i zrzucamy z wysokości około pięćdziesięciu centymetrów. To pozwoli, żeby biszkopt nam jak najmniej opadł. Biszkopt zostawiamy do wystudzenia. W momencie, kiedy wystygnie, odcinamy ciasto od rantów foremki i wyjmujemy biszkopt z foremki. Biszkopt obracamy z powrotem górą do góry i ścinamy tą wierzchnią skórkę. Biszkopt można przygotować sobie wcześniej, przechowywać go na przykład w foliowej jakiejś torebce i wtedy ta skórka bardzo ładnie schodzi. Tak przygotowany biszkopt wkładamy do czystej foremki wyłożonej papierem do pieczenia. Będzie czekał na późniejsze elementy tego ciasta. A my teraz przygotujemy masę czekoladową. I do masy czekoladowej potrzebujemy trzystu mililitrów śmietanki kremówki trzydziestoprocentowej, dwudziestu gramów masła i czterech czekolad mlecznych.
Masę czekoladową przygotowujemy w kąpieli wodnej, czyli garnek z wodą stoi na gazie, nad tym wszystkim stoi miseczka, ona nie styka się z wodą, od dołu jest podgrzewana przez tą gotującą się wodę. Do miseczki dajemy dwadzieścia gramów masła, dolewamy trzysta mililitrów śmietanki kremówki trzydziestoprocentowej. To wszystko od dołu się ogrzewa, masło się rozpuszcza i musi połączyć się ze śmietanką. Teraz możemy dodać cztery czekolady mleczne. Jak Państwo widzą, one są połamane, żeby łatwiej się rozpuściły. Nadal to wszystko od dołu się odgrzewa, więc czekolady powoli się rozpuszczają, łącząc ze śmietanką, masłem. Mieszajmy sobie to oczywiście, żeby to się szybciej połączyło, ładniej. Nadal widzą Państwo grudki, więc musimy dalej jeszcze czekać. To musi mieć klarowną konsystencję. Wtedy możemy zdjąć to już z kąpieli wodnej, odstawić i zostawić do wystudzenia i lekkiego tężenia. To trochę czasu zajmuje, muszę uprzedzić. A my w międzyczasie przygotujemy sobie poncz do naszego biszkoptu. I poncz zrobimy ze stu pięćdziesięciu mililitrów przegotowanej wody, dwóch łyżeczek cukru oraz ewentualnie dwóch łyżek likieru amaretto, ale to opcjonalnie, jeżeli wiemy, że ciasta nie będą jadły dzieci. Dodatkowo jeszcze do składania ciasta potrzebujemy około pięćset gramów truskawek. Składniki na poncz wymieszaliśmy i teraz będziemy ten nasz biszkopt nasączać tym ponczem. Ponczu nie musimy zużyć całego, to zależy od Państwa, jak bardzo wilgotny biszkopt Państwo lubią. Biszkopt nasączony. Masa czekoladowa już u nas przestygła. Jak Państwo widzą, ma gęściejszą konsystencję. Już nie jest taka bardzo płynna, tylko lekko już zaczyna gęstnieć. Możemy ją teraz wylać na biszkopt. Jej nie trzeba rozkładać, ona się sama rozłoży, ewentualnie gdzieś tam możemy poobracać foremką. A teraz truskawki umyte, wyszypułkowane, ale w ten sposób, że odcięliśmy te końcóweczki ze szypułkami. Następnie te wilgotne truskawki bardzo dobrze osączamy z wody na ręcznikach papierowych, tak żeby później ta woda nie dostała się do masy czekoladowej. I będziemy je teraz wstawiać. Wstawiać będziemy właśnie tą odciętą końcóweczką po szypułce. Wstawiając, dociskamy do biszkoptu i układamy je równomiernie, ale w pewnych odstępach od siebie.
W ten sposób powinny wyglądać poukładane truskawki w tej masie. Foremkę z tak przygotowanym ciastem stawiamy na razie do lodówki tak na trzydzieści minut, żeby masa stężała. Pod koniec stężenia tej masy możemy zająć się bitą śmietaną. I żeby tą warstwę przygotować, potrzebujemy osiemset mililitrów śmietanki kremówki trzydziestoprocentowej, stu trzydziestu gramów cukru pudru, trzech łyżek żelatyny i stu mililitrów wrzątku do rozpuszczenia żelatyny. A jeszcze na koniec do ciasta potrzebujemy pięćdziesięciu gramów czekolady mlecznej. Zaczniemy od przygotowania żelatyny, czyli do miseczki wsypujemy trzy łyżki żelatyny, zalewamy stu mililitrami wrzątku, czekamy aż żelatyna napęcznieje, a po chwili mieszamy ją już, żeby rozpuściła się w wodzie. Po rozpuszczeniu w wodzie zostawiamy ją do wystudzenia. Proponuję jednak w czasie tego studzenia przemieszać od czasu do czasu, żeby żelatyna się nie zbryliła. A my wyjmujemy sobie dużą miskę, do której wlewamy osiemset mililitrów śmietanki kremówki trzydziestoprocentowej, takiej mocno schłodzonej, bezpośrednio wyjętej z lodówki i zaczynamy ubijać mikserem. Śmietany przy dodawaniu żelatyny nie ubijamy na sztywno, ale musimy wyłapać w moment, kiedy łopatki miksera zaczynają zostawiać ślady na śmietance. Wtedy dodajemy sto trzydzieści gramów cukru pudru i wszystko ze sobą mieszamy. Oczywiście ilość cukru pudru jest orientacyjna, to od Państwa zależy, ile go dodadzą. Teraz dodajemy wystudzoną żelatynę. Robimy to małym strumieniem powoli. Po dodaniu całości musimy wszystko bardzo dobrze wymieszać, ale już nie za długo, ponieważ bita śmietana zacznie nam szybko gęstnieć. I dlatego nie ubijamy jej na sztywno. Wracamy do foremki, którą wyjęliśmy z lodówki i powolutku tą bitą śmietanę małymi porcjami rozkładamy po całości. Ta masa pod spodem zastygła, a rozkładamy powolutku, żeby po prostu nie porobić w niej dziur. Po wyłożeniu bitej śmietany do środka musimy ją rozłożyć równomiernie i wyrównać. Przykryć truskawki, tak jak Państwo widzą. No i pięćdziesiąt gramów czekolady mlecznej ścieramy na wierzch takim obierakiem do warzyw. Proszę tylko uważać, nie pościnać sobie paznokci, paluszków, bo tego byśmy nie chcieli. Natomiast równomiernie rozcieramy to wszystko po, e, powierzchni naszej foremki. A następnie całość wkładamy do lodówki na kilka godzin, żeby masy dobrze stężały i wszystko ze sobą współgrało. Ciasto jest rewelacyjne, sezonowe, bo truskawki w sezonie najlepiej smakują. A ja żegnam się z Państwem, zapraszam na kolejne przepisy i porady na kuchnia magdy kropka p l.